Wejście w nowe doświadczenie, czyli jednym słowem wejście w zmianę w jakimkolwiek obszarze naszego życia, paraliżuje nas najczęściej strach, uczucia się pojawiają takie, które nas powstrzymują przed wejściem w to. Jest to naturalna reakcja każdego człowieka, każdego organizmu. No i teraz jak sobie z tym poradzić? Prosty tip. Napisz sobie na kartce, rozpisz najgorsze scenariusze, jakie się mogą wydarzyć i zobacz, czy tam naprawdę coś ci się może złego stać. No bo na przykład ktoś ci może odmówić powiedzmy przyjęcia do nowej pracy. No i cóż, pójdziesz aplikować gdzie indziej. Zginiesz? Zetną ci głowę? Nie. Więc tak naprawdę to jest bardzo prosty sposób, jak zwalczyć te nasze strachy, żeby wejść jednak mimo wszystko w nowe doświadczenie i cieszyć się z tego, co się wtedy zadzieje. Zapraszam Cię serdecznie do ćwiczenia.